Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw na stronie infouprawa kropka p l.
Cześć, witam na kanale Infouprawa. Praktycznie co roku pokazuję Wam udaną uprawę bakłażana i praktycznie co roku zadajecie mi pytanie, jak to mi wychodzi, że tutaj są takie ładne bakłażany, no a Wam zwykle nie wychodzi. No a ja co roku się dziwię, czemu to Wam nie wychodzi, jak mi cały czas wychodzi i to z praktycznie zerowym nakładem pracy. Prawie zerowym. No. Więc dzisiaj odcinek o bakłażanie. Bakłażan to warzywo podobne w uprawie do papryki, jak również do pomidora. To już jest bardzo ważna informacja. Więc ja traktuję je podobnie jak paprykę i pomidora. Tutaj mamy pęd i one tworzą pędy boczne. Tutaj macie już pęd boczny. I o, proszę, ten pęd usuwam. Miałem go z, usunąć oczywiście wcześniej, jak jest mniejszy, ale no, tak wyszło. I tutaj następny pęd boczny. O, też go tutaj usuwam. Ten już jest mniejszy. Więc ja prowadzę bakłażany, no może nie zawsze na jeden pęd, ale tak, żeby tutaj nie było bardzo gęsto. I jak tutaj widać, tutaj gęsto nie jest, ale tutaj pięknie wiszą te owoce. Jest ich dużo i będzie ich jeszcze więcej, bo tutaj wyżej jest ich jeszcze więcej. No tutaj yy, wyszedł pęd boczny, zostawiłem dwie sztuki, a to zostało yy, skasowane. Więc według mnie ważne jest, żeby bakłażanom nie zostawiać wszystkich pędów. Wiecie, że to sobie rośnie, macie bursztyn, bo to wtedy tak dobrze nie zaowocuje, a przynajmniej według mnie. Urwałem sobie listka i pokazane macie następne bakłażany. Tutaj dalej rośnie dalej. I z góry wygląda to tak. Z góry te bakłażany wyglądają tak. Najważniejsze jest to, że bakłażany są roślinami bardzo ciepłolubnymi. One bardzo lubią ciepło. No podobnie też jak choćby papryki. Więc ja tutaj im te ciepło zapewniam. One mają nasłonecznione stanowisko. Teraz je tro-, troszeczkę przesunąłem, tak żeby mi lepiej je było Wam pokazać. I tu następny krzak i następny pięknie. O, tutaj pęd boczny wyrósł. No, więc tak to tutaj wygląda. Stanowisko nasłonecznione, uprawa z rozsady. Niekoniecznie trzeba te bakłażany mieć pod folią. Ja tutaj mam bez osłon i no, jak na uprawę taką amatorską, według mnie dobre plony będą. Tutaj na próbę jeszcze trzy bakłażany w jednej, w jednej dosyć małej, jak na trzy sztuki donicy.
Uprawiam bakłażany w donicach tak dwanaście piętnaście litrów i na jedną sztukę to w zupełności wystarcza, chociaż teraz no, trzeba wspomnieć, że jednak potrzebne jest dodatkowe nawożenie tych, tych moich bakła-, bakłażanów, w szczególności właśnie, że one w donicy są. A więc bakłażany, uprawa na stanowisku słonecznym, uprawa z rozsady. Można zostawić pędy tak jak tam, tu Wam teraz pokażę, o, że macie pęd, on tutaj tak poszedł, tak i, zo-, i zostawiacie te dwa. Tutaj macie znowu i zostawiacie. No i wtedy to tak wygląda. O, tak to poszło. U mnie to wygląda jeszcze tak, że o, na początku poszło tak, tak, pyk, pyk, zostawiłem. Wszys-, wszystkie inne te pędy boczne, o tak jak tutaj, y, się tworzy, usuwam. Poszło to sobie tak, poszło to sobie tak. Tutaj następnie się rozdzieliło, zostawiłem, no i tak dalej. Czyli można rzec coś podobnego do uprawy papryk. Bakłażany chcą oczywiście więcej pędów bocznych tworzyć, więcej liści, więc tutaj między tym pędem a liściem rośnie takie coś. Ja to usuwam. O, tutaj widać też taki pęd. I następny. Tutaj mam trzy bakłażany w jednej donicy. Jeden ma plony, drugi ma plony, trzeci ma plony. I sumując to, te plony będą większe niż z bakłażana w jednej donicy. Ale no tu trzeba dawać więcej nawozu, żeby takie plony większe były. Więc ja w sumie wolę uprawę jednej sztuki w, do, w donicy dwunasto-piętnastolitrowej. No lub oczywiście w gruncie. W gruncie jeszcze powinna być uprawa lepsza. No i jeszcze wspomnę, że usuwam część liści, szczególnie te, które są na dole. Więc uprawa jest podobna do uprawy papryk, troszkę do uprawy pomidorów. I tak na dobrą sprawę to nie ma więcej jakichś tam rzeczy, że wiecie, że to robię, to robię, że jest taki wynik. Po prostu słońce, po prostu obrywanie niektórych pędów, liści, po prostu czasem nawożenie i tyle. I pięknie to mi plonuje. Nie zapylam tego, nie obrywam pier- pierwszego owocu, tak jak to robię w przypadku papryk. Samo prawie że rośnie, oprócz tej pielęgnacji, jeśli chodzi o obrywanie tych pędów bocznych, niektórych, jak również obrywanie niektórych liści. Więc dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Napiszcie, jak tam u Was idą bakłażany, czy uprawa idzie dobrze, czy też nie ma plonów. Pozdrawiam.